Dobry wieczór lub dzień dobry, wszystko zależy od tego, o której porze oglądacie ten odcinek. Mamy kolejny dzień, już startuje druga kolejka eliminacji do Mistrzostw Świata w Afryce. W tym wydaniu, można powiedzieć, w tej przerwie reprezentacyjnej. No także co, tradycyjnie lecimy z kuponami. Na sam start Zambia mierzy się z Nigrem. Widzimy tutaj, że Zambia zajmuje miejsce czwarte, Niger na miejscu drugim. Jeżeli chodzi o bilans bramkowy, tutaj dziesięć dziesięć w Nigrze, dziesięć do dziewięciu w Zambii. Zambia radzi sobie trochę lepiej z bramkami, no ale punktów więcej ma Niger. Jeżeli chodzi tutaj o mm, mecze bezpośrednie, no to Zambia po pasie porażek w końcu wygrała z Tanzanią wynikiem jeden do zera w pierwszej właśnie jakby kolejce tej, tego zjazdu. Niger trzy jeden z Kongo, jeden zero z Tanzanią, przegrali z Maroko pięć do zera i dwa bezbramkowe remisy z Algierią oraz Republiką Południowej Afryki, R P A. Jeżeli chodzi o pojedynki bezpośrednie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim Niger dwa jeden, remis aż trzy do trzech w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, remis jeden jeden, Zambia wygrała trzy zero, ale to jest już rok dwa tysiące czternasty i również bezbramkowy remis. Jeżeli chodzi o ten mecz, myślę, że Niger będzie chciał po prostu udowodnić swoją wartość. Będą chcieli po prostu wygrać, mimo że nawet nie są po prostu faworytem w tym meczu według Bookmachera. Dość spory kurs na nich. Ja bym jednak stawiał, stawał po ich stronie. No jak widzimy, ostatni mecz bezpośredni i ostatnie mm, pasy, ostatnie mecze przemawiają za nimi. Dobra, no to co, no to drugi mecz Czad z Republiką Środkowoafrykańską. Czad zaledwie jeden punkt, dwadzieścia jeden bramek straconych, trzy strzelone. Republika Środkowoafrykańska osiem bramek strzelonych, dwadzieścia dwa stracone i pięć punktów. I jeżeli chodzi o Czad, no to tu jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawy case, gdyż mają zaledwie jeden punkt, ale wygrany z Ganą. Gana ma dwadzieścia dwa punkty po dziewięciu kolejkach, no więc widzimy, że trochę im naprzykrzyli życia. Mimo wszystko jedna z tych trzech bramek strzelonych była strzelona właśnie Ganie, no więc co? No więc bardzo e, ciekawy mecz. Przechodząc do e, tego meczu, w ostatnich pięciu meczach nie było żadnej wygranej.
W pojedynkach bezpośrednich w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po raz pierwszy i ostatni do tej pory się spotkali. Republika Środkowoafrykańska wygrała wynikiem jeden do zera. Także tutaj też szedłbym w stronę gości. Jeżeli ktoś by myślał nad overem lub underem, no to ja raczej zagrałbym w tym meczu undera. Burkina Faso, Etiopia. Burkina Faso na drugim miejscu, Etiopia miejsce piąte. Klasyfikacja drużyn z drugiego miejsca Burkina jest na miejscu piątym. Także też będą chcieli po prostu wygrać, no i podwyższyć swoje miejsce w kwalifikacji. Burkina Faso jeden zero z Sierra Leone, bezbramkowy remis z Egiptem, który myślę, że można jednak traktować jako jakieś fajne osiągnięcie, fajny wynik. sześć zero z Djibouti, porażka z Madagaskarem i Mauretanią. Jeżeli chodzi o Etiopię, sprawili niespodziankę w meczu z Gwineą Bissau, przegrali z Sierra Leone, z Egiptem, wygrali w D C United, z D C United, bardzo ciekawy mecz, no i jeszcze wygrali z Djibouti sześć do jednego. Jeżeli chodzi o mecze bezpośrednie, Burkina Faso trzy zero, remis jeden jeden, w dwa tysiące trzynastym już Burkina Faso cztery zero, w dwutysięcznym spotkały się reprezentacje dwukrotnie, Burkina Faso trzy zero i Etiopia dwa jeden. Myślę, że tutaj po prostu Burkina będzie chciała, no jak już mówiłem, podwyższyć czy nie wiem, zwiększyć swoje miejsce w kwalifikacjach. No na pewno zdobyć parę punktów. Djibouti, Sierra Leone, zespół z trzeciego i szóstego miejsca. No i co? No i Sierra już nie dogoni Burkiny w walce o drugie miejsce. Natomiast Djibouti też już się nie podniesie. Mają jeden punkt. Może będą chcieli zaskoczyć, może nie, ale znaczy no na pewno będą chcieli zaskoczyć, ale moim zdaniem im się to nie uda. Sierra wygrała z Etiopią, przegrała z Burkiną Faso, remis z Gwineą, porażka zaledwie jeden zero z Egiptem, no i zwycięstwo trzy jeden z Gwineą Bissau. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku spotkali się z również właśnie bezpośrednio z Djibouti i wynik wyniósł dwa jeden, no co myślę, że było dość fajnym starciem. Także tutaj również stawiałbym na mm, Sierra Leone.
Egipt, Gwinea Bissau. Egipt na miejscu pierwszym, Gwinea na miejscu czwartym. No i myślę, że już nic Egiptowi jakby mm, nic im nie robi, czy wygrają, czy przegrają, ale myślę, że jednak nie odpuszczą sobie tego meczu. Jakieś jeden zero, dwa zero może wygrają. Także tutaj prosta sprawa, stawiamy na gospodarzy. Gana, Komory. Bardzo ciekawy mecz. Gana na miejscu pierwszym, dwadzieścia dwa punkty, dwadzieścia dwie bramki strzelone, sześć straconych. Komory piętnaście punktów, po dwanaście i strzelonych, i straconych bramek. No i ostatnie mecze: Gana pięć zero z Republiką Środkowoafrykańską, jeden do zera z Mali, remis z Czadem, no i cztery zero z Trinidadem i przegrali z Nigerią dwa do jednego. Komory porażka z Madagaskarem, wygrana z Republiką Środkowoafrykańską, to jest dwa zero, porażka trzy do zera z Mali, wygrana z Madagaskarem <laughs> jeden zero i porażka z R P A trzy do jednego. Jeżeli chodzi o mecze bezpośrednio, no to Komory jednak mają dwie wygrane. Gana raz zwyciężyła, no i padł też bezbramkowy remis. Myślę, że bezbramkowo tu nie będzie i raczej stawiałbym na to, że Gana będzie chciała mm, ulepszyć swój bilans w starciu z nimi. Mali, Madagaskar. Ostatni mecz dzisiaj. Madagaskar dziewiętnaście punktów, Mali piętnaście. No i myślę, je, <clears throat> myślę, że Madagaskar będzie chciał już tylko skalować swoją, no skalować swoją pozycję, jakby nie było, na klasyfikacjach drużyn i po prostu u siebie wygrać z Mali. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze, Mali dwa zero z Czadem, porażka jeden zero z Ganą, wygrana trzy zero z Komorami, porażka z Demokratyczną Republiką Kongo, no i bezbramkowy remis z Republiką Środkowoafrykańską. Madagaskar ostatnio notuje bardzo dobrą formę. dwa do jednego z Komorami, trzy do jednego z Czadem, dwa do zera z Republiką Środkowoafrykańską, porażka z Marokiem dwa do trzech i po dogrywce wygrali z Sudanem w Mistrzostwach Narodów Afryki. W meczach bezpośrednich było zero zero, znaczy jeden mecz bezpośredni, który zakończył się bezbramkowym remisem. Myślę, że dzisiaj akurat w tym meczu pomiędzy Madagaskarem a Mali to Madagaskar będzie górą. Także tak się prezentują typy na dziś. Ja Wam życzę zieloności i widzimy się już niebawem.